Siema.
Ekipa.
Ekipa. Ekipa. Ekipa. Ekipa. Ekipa. Siema. Siema. Ekipa. Z tej strony KACEMI Hezo. Witam w podsumowaniu roku. Spóźnione wesołych świąt. Mam nadzieję, że je dobrze spędziliście. Dzięki za stworzenie zajebistego community i mam nadzieję, że będziecie dalej rozrastali. Dzięki za całkowite wsparcie. A teraz proszę podsumowanie tego roku. Have fun. Pierwsze do miejsca Force Walka, no way! Nie no, 6:30, nie wiem gdzie indziej pójść. O ty gnoju, co mnie kamerujesz? Wracaj tu.
Kurde, zamarzam. Nie! Nie!
Mają wrocławsku. Jak powiem, że nie chce mi się już teraz iść na początek walka albo biegać, to nie skłamię. Obniżamy czynsz w Poznaniu. Wow, my favorite white boy! Chłopaki, widać po mnie? Teraz. Ale to jest mój ulubiony heteroseksual. Co ty robisz z nieposionym? Nieposionym! Gonią mnie niebinarni ludzie!
O mój Boże, czy to ten youtuber?
O mój Boże, czy to on?
O mój Boże, czy to on?
Wychodź, robimy odcinek.
Co z tym? Siema! Kontynuując temat fandomu, czy żałujesz wstąpienia do fandomu? Odpowiadaj na moje pytania, które będą poza kamerą.
Zapomniałem ładowarki, portfela i dokumentów. Witamy w Warszawie.
Spierdalam.
A, kurwa. Co się gapi? Ten z dobrego profilu mnie weź.
Cześć!
Dzień dobry.
Nie pamiętasz mnie pewnie, Ale w 2020.
Nie. Nie miałem wyboru. Co tam, Jajuszko?
Rok bardzo udany, zalało nas, dziękuję, do widzenia.
Może ten teges umyj zęby.
Uszy też mam czarne.
Czarno to ty masz duszę i pałę. Ciekawe, co rozdają organizatorzy. Seks gejowski jest bardziej męski niż heteroseksualny. To najpierw muszę się dostać cały i zdrowy. Miałem mówić jakie zarąbiste cosplaye, ale to są ratownicy medyczni.
Ej, Kacemi, tam jest furas. Ciekawe, jaki był ten Grunwald. No, Grunwald, Grunwald ci mamy.
Gary. Gary, Bartosz! Teaser nowej części FNAFa, Little Bonnie. O Jezu! Monkey! Haha, Sakura, wyczarowałem nowe dżytsu, zapierdalam autem. Byle nie z miesiączki. What?
Ludzie mi mówią, że jestem jego młodszym bratem.
No mówię, nie, ja nie wiem, co tam rodzice zmajstrowali.
Dlatego się zapytam, gdzie podobieństwo.
Ja nie mam nic z tym wspólnego. Trzeba rodziców zapytać.
Jesteśmy słońce. My kurwa.
Dzieci, uważajcie na grzyby.
Wow, Red Bull doda ci skrzydeł. Bardzo chcę zdjęcie z panem villagerem.
To nie.
To nie ten villager, to tam stoi z drugiej strony.
Czy Jezus poleca FNAFa?
Polecam.
Nie, czy cosplay z Omori ma depresję?
Tak.
Tyle dzięki jego Pyrkonu. Łapani na gorącym uczynku. Boże, biedny Łeza.
Go to horny jail!
Nie zostawajcie youtuberami.
Bardzo dobre. Też nie polecam. Trzymaj się. Przywitaj się jak twoja postać. Nie o ciało chodzi.
A nie ciało? A może właśnie o ciało?
No to Julki się pytaj.
Pozdrawiamy.
Friend with Garango's pink maid outfit.
Speak Polish, w Polsce jesteśmy.
Leniwa paruwo.
Zamknij dupę.
Leniwo paruwo.
Pozwę cię, jak dodasz to do YouTube'a.
Shadow is a money gang, love, casting spells, penis explosion.
Uśmiechnij się.
Oto jest rocznica powstania kanału i mojej fursony, moich urodzin oraz przeżycia wypadku samochodowego z tirem. <laughs> Pamiętacie, jak na ostatnim odcinku powiedziałem to? Pracuję, bo chcę zarobić na kompa, może fursuit i drugi rok studiów. Chyba że coś się schrzani i nagle się okazuje, że będę musiał wrócić wcześniej. Mam nadzieję, że tego nie będzie. <clears throat> Najgorsze doświadczenie w pracy za granicą. Zacznijmy od podstaw.
Mi odkurwia komina. Tak.
Kocham, gdy w moim cukrze jest kawa. Czy furasy powinny mieć prawa wyborcze?
Oczywiście, że nie. To są zwierzęta.
Nie pozwolono mi biegać.
Nie biegasz, typie.
Nie biegać, bo mam astmę. Mam wszystko.
Ty masz autyzm, a nie astmę.
Wiesz co, słyszałem od znajomego, który był na afterze, to pokazywali mu furasy.
Siema mama, jestem na YouTubie, siema mama, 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 mama,
Kompletnie martwy, wygląda na pijanego.
To o mnie?
Tak,
Jaka szkoda byłaby, gdybym źle stanął na
Zdjęcia twojego dupska są piękne, kurwa.
Czemu nie powiedziałeś, że włączasz nagrywanie?
Jak to jest być Legionem? Dobrze czy niedobrze?
Zajebiście, mogę ci Czasami wpierdala, bo...
Zanim pójdziemy dalej.
I have the pussy.
O! Kiedy 2,5 typa podcast 2 albo 3.
No to bym to nazwał breakcore. Czyli to, że furasy nie mają barier, bo polega na chodzeniu.
A to jest jakby taki mit po prostu?
To jest dosłownie mit furasów, co nie? Czemu mi słowo furas śmieszy teraz?
Wkrótce. Czy miałeś jakiekolwiek dramy w fandomie fury? Czy lubisz kasztany? Jak można nie lubić takich okrągłości? Tam było super skład? Czy się przetłumaczy... Coś może źle zobaczyłem, ale... U! Zrąbałem szafkę! Cofam się! Jestem przerażony czym, co jest wokół mnie, bo nie wiem, gdzie jestem w pokoju. Dobra, widzę, czuję ścianę pod dupą, dobra. <laughs> Co oni robią? Zostaw... O!
Mamy coś jeszcze na sprzedaż?
Nie wiem. Ciebie.
Moją duszę.
To się odjebało!
No cóż, no to mamy, sprzedaliśmy go, idziemy dalej.
<laughs> Sprzedaliśmy go! Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się serdecznie. Życzę wam miłego dnia albo miłej nocy. I pamiętajcie, że zawsze jesteście dla kogoś ważni. Bye!